Ciąg liczbowy ABC jest arytmetyczny i a plus b plus c jest równe 33, natomiast ciąg a minus 1, b plus 5, c plus 19 jest geometryczny. Oblicz a, b oraz c. To zadanie jest dosyć łatwym zadaniem z ciągu arytmetycznego i geometrycznego, ponieważ mamy podane tak naprawdę trzy informacje o tych literkach A, B oraz C. Pierwsza informacja jest taka, że literki A, B, C tworzą ciąg arytmetyczny, druga informacja jest taka, że ich suma jest równa 33, a trzecia informacja jest taka, że takie trzy liczby tworzą ciąg geometryczny. Z każdej z tych informacji otrzymujemy jedno równanie z tymi trzema niewiadomymi, zatem ostatecznie otrzymamy układ trzech równań z trzema niewiadomymi A, B, C, który na pewno damy radę rozwiązać. Napiszmy sobie na początku to pierwsze równanie z tymi niewiadomymi A, B, C, które mamy podane w sposób jawny, a mianowicie, że suma tych literek A plus B plus C jest równa 33. Teraz napiszmy równanie, które wynika z informacji, że liczby A, B oraz C są trzema kolejnymi wyrazami ciągu arytmetycznego. Z tego wynika, że suma wyrazów skrajnych, czyli A plus C, jest równa podwojonemu wyrazowi środkowemu, czyli 2b. No i jeszcze napiszmy informację wynikającą z faktu, że takie trzy liczby tworzą ciąg geometryczny. Środkowa z nich musi w związku z tym podniesiona do kwadratu być równa iloczynowi liczb skrajnych. Czyli napiszmy sobie, że b plus 5 podniesione do kwadratu musi być równe, i tutaj napiszmy sobie a minus 1 razy ta liczba c plus 19. No i w ten sposób otrzymaliśmy trzecie równanie i mamy układ trzech równań z trzema niewiadomymi. Żeby go rozwiązać, to ja myślę, że najłatwiej będzie na początku wziąć pierwsze dwa równania i je maksymalnie uprościć. Widać, że można je odjąć stronami, wtedy literki A oraz C znikną i otrzymamy jedno równanie ze względu na B. Napiszmy sobie zatem może gdzieś obok, że z tych dwóch równań wynika, że, nawet je przepiszę jeszcze raz, A plus B plus C jest równe 33, pod spodem to drugie równanie A plus C jest równe 2b. No i teraz bierzemy sobie taki mały układ równań, odejmujemy równania stronami, A minus A daje 0, B zostaje, C minus C daje 0, czyli po lewej stronie zostaje tylko B, a po prawej stronie mamy 33 minus 2b. 2b leci na tą stronę, b plus 2b to jest łącznie 3b, 3b jest równe 33, zatem b jest równe 33 na 3, czyli 11. No i teraz już mamy b wyliczone, zatem możemy sobie ułożyć układ dwóch równań z dwiema niewiadomymi. Weźmy sobie na przykład to drugie równanie i napiszmy, że A plus C jest równe 2b, 2 razy 11, czyli 22. No i to ostatnie równanie, z którego jeszcze nie korzystaliśmy. Może na początku napiszmy tą prawą stronę, czyli a minus 1 razy c plus 19, że to ma być równe b plus 5 do kwadratu, czyli 11 plus 5 do kwadratu, czyli 16 kwadrat. No i mamy układ dwóch równań z dwiema niewiadomymi. Żeby go rozwiązać, to możemy sobie na przykład z tego pierwszego równania wyliczyć jedną z niewiadomych. No powiedzmy, że sobie wyliczymy c. C równa się 22 minus a. No i teraz podstawiamy do tego równania w miejsce c wyrażenie z a i otrzymamy jedno równanie kwadratowe ze względu na a. Czyli podstawiamy. Napiszmy, że mamy a minus 1 razy w tym drugim nawiasie. Zamiast c piszemy 22 minus a i jeszcze mamy tutaj plus 19. No i to ma być równe 16 kwadrat, to od razu policzę, to będzie 256. I teraz tak, uprośćmy sobie jeszcze tą sytuację w drugim nawiasie. Pierwszy nawias bez zmian, w drugim nawiasie mamy tak. 22 plus 19 to będzie 41 i jeszcze mamy minus a. No i to ma być równe 256. I teraz wymnażamy. A razy 41 to będzie 41a, a razy minus a to będzie minus a kwadrat, minus 1 razy 41 to będzie minus 41 i minus 1 razy minus a to będzie plus a. To ma być równe 256. No i teraz tak, napiszmy sobie wyrażenie z a kwadrat na samym początku, czyli mamy minus a kwadrat. Teraz ile mamy a? 41a plus a to będzie w sumie plus 42a. No i jeszcze liczby minus 41 i jeszcze ta liczba przeniesiona na lewą stronę, czyli będzie minus 256. To ma być równe 0. No i teraz tak, uprośćmy sobie jeszcze te liczby, czyli tu mamy minus a kwadrat plus 42a, minus 41 minus 256 to będzie minus 297. No i to ma być równe 0. Ponieważ tu jest minus przy a kwadrat, to ja go sobie zamienię na plus, po prostu mnożąc to równanie stronami przez minus 1 i otrzymam równanie kwadratowe ze względu na a w postaci a kwadrat minus 42a plus jeszcze 297. No i to ma być równe 0. I teraz rozwiążemy to równanie kwadratowe i będziemy mieli naszą literkę a, no i następnie c sobie wyliczymy z tego wzoru. Czyli, żeby rozwiązać to równanie kwadratowe, to standardowo liczymy deltę. Delta jest równa 42 do kwadratu, to jest równe 1764 i jeszcze minus 4 razy 1 razy 297 To będzie 1188. Zatem delta jest równa 576. No i pierwiastek z delty jest równy 24, czyli możemy zapisać, że delta jest równa 24 do kwadratu. No i teraz, gdy mamy już policzony pierwiastek z delty, on jest równy 24, to możemy policzyć, ile jest równe A1. A1 jest równe minus b, czyli 42, minus pierwiastek z delta podzielić na 2a, czyli na 2 razy 1, czyli na 2. Zatem pierwsze rozwiązanie, pierwsze A1 jest równe 42 minus 24 to będzie 18 na 2, czyli mamy 9. No i jeszcze jest druga opcja, A2 to się równa 42, tym razem plus pierwiastek z delta, czyli plus 24 na 2, to się równa 66 na 2, czyli A2 jest równe 33. No i teraz dla każdego z tych rozwiązań musimy policzyć, ile będzie równe C. Dla A1 napiszmy, że C1 jest równe 22 minus 9 to będzie 13. Natomiast dla A2, dla 33 będziemy mieli C2 jest równe 22 minus 33 to będzie minus 11. Czyli mamy tak naprawdę dwa rozwiązania do tego zadania, zatem zapiszmy naszą odpowiedź ODP. No i w pierwszym przypadku mamy, że A jest równe 9. W każdym przypadku wyjdzie, że B jest równe 11. Natomiast C jest równe w tym pierwszym przypadku 13. To jest pierwsza odpowiedź do tego zadania. Lub jeszcze mamy taką możliwość, że A jest równe 33, wtedy B jest równe tak samo bez zmian tutaj 11, natomiast C jest równe, wyszło nam minus 11. Czyli to są dwie odpowiedzi do tego zadania. Możemy jeszcze na końcu się upewnić, czy nam wyszły dobre rozwiązania, to znaczy, czy rzeczywiście te liczby A, B, C tworzą ciąg arytmetyczny. No w tym przypadku to jest oczywiste. 9, 11, 13 tworzą ciąg arytmetyczny o różnicy 2, a jak jest w drugim przypadku? No tutaj różnica będzie równa minus 22. 33 minus 22 to będzie 11, 11 minus 22 to będzie minus 11. Czyli oba rozwiązania są poprawne, no i to są dwie dobre odpowiedzi do tego zadania.